Elo mordeczki, z tej strony Maczem8 i w dzisiejszym odcineczku taki nietypowy filmik. No może już nagrywałem, ale już w dzisiejszym odcineczku wam pokażę, jak zaraz do tego przejdziemy, jak w Roblox Studio działać. Jak zrobić w Roblox Studio coś. A jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to mnie bardzo wspiera, a my już lecimy. Dobrze. Jak widzicie, tutaj mamy gry. I tu jest wiele szablonów. Są takie, są już gotowe gry, ale my nie będziemy robić gotowych gier akurat. My już przejdę, co my dziś zrobimy. Dziś wam pokażę, jak zrobić mówiącego ludka. Czyli taki ludek, co jakby będzie coś do ciebie mówił, na przykład hello, takie tam rzeczy. Dobrze, jak widzicie, to jest Roblox Studio. Akurat myślę, że znacie takie, bo ja tu nie będę pokazywał, że tu się robi to, tu się tak to się robi, bo po prostu się zapoznajcie po prostu, żebyście wiedzieli, jak się ruszać swobodnie. To tak, otwierajmy Workspace'a i klikamy na Baseplate. No i tu macie rzeczy do skracania i rozszerzania. Akurat jak widzicie, ale ja sobie, bo mi się to tak troszkę zepsuło, to ja będę korzystać z tego, ale wy se z tego korzystajcie. Dobrze. Zróbmy sobie najpierw Jakiś mały teren w ogóle, żebyś, bo teren zrobię troszkę mniejszy, bo wiem, że miałem gotowe, ale troszkę mniejszy. Nie możemy zmniejszyć za mało, żebyśmy tu nie spadli. Super. Tutaj jak chcecie, to możecie sobie materiał zmienić, jaki chcecie i kolory materiału. Ale ja sobie na razie zostawię ten, po prostu, no może sobie tam kolory zmienię, jak jakaś trawka, o taki zielony. Następnie stawiamy ludka, czyli klikamy w plugins, zbuduj ludka. Dobrze, tego ludka już tu mamy. Dobra. Przesuniemy go lekko. Kurczę, tak. Dobrze, ustawmy ludka. Ale zanim do tego przejdziemy, ustawcie sobie spawna. Bo patrzcie, co się stanie, jak tego nie ustawimy. My się gdzieś tu spadamy. A to nie ma tak działać. Tu klikamy spawna. I tego spawna zabierzemy. I gdzieś go schowamy. Może tu. Dobrze. Teraz nazwijmy go, nie wiem, może John. Dobra, to będzie John. I teraz mu zmienimy tak jakby, wiecie, go pozmienimy. Dobra, arm. Zmienimy mu kolory ciała. Ogólnie nie róbcie, że tak, że modely sobie z toolboxa wyciągacie. Bo tak się nie robi. Tylko powiem, że po prostu tak się nie robi gier, bo wtedy nikt w wasze gry nie zagra. Dobra, ja akurat wezmę, bo to jest poradnik, ale wy się tam zmieniacie, bo ja już nie będę tu wszystko tak długo robił. Nie, no, nubek, dajmy na to, że nub.
Jest jakiegoś, o, nubka. Dobra, nazwijmy go John. John. Jak widzimy, jak teraz działa nasza gierka, sprawdźmy. Jak coś, to z tego toolboxa nie bierzcie. Dobra, jak widzicie, ten John nam przechodzi, a my nie chcemy. To tak, teraz starter guy, klikamy plusik, screen guy i nazwijmy go John. Teraz dodajmy text label i ją trochę rozszerzmy. Zmienimy sobie kolor na jakiś zielony. I tu nie będzie tekstu. Ok, następnie zrobię cięcie, musicie plus image label, to jakby tu umieścić i ja zrobię cięcie, żeby nie pokazywać. Ok, kontynuujmy. Teraz sobie dodajmy, żeby tu background, tego też nie chcemy i musimy, teraz będzie najtrudniejsza rzecz, sobie toolboxa wyłączę. Tego poradnika, czyli skrypt. Dobrze. To tak, klikamy plusik i klikamy skrypt. Dobrze. Usuwamy hello world. I piszemy wait. Komenda wait, będę wytłumaczę wam, oznacza, Że mamy czekać, ile mamy czekać, aby coś się stało. I na przykład wait 6. I te 6 to zaliczamy jako sekundy. Na przykład jakbyście dali nawet 90, to to oznacza 90 sekund, 60, 60 sekund. Więc tę liczbę podaje się w sekundach. Następnie przechodzimy na następną linijkę i piszemy script kropka parent kropka text, czyli jaki ma to być tekst. I teraz równa się i robimy to i sobie piszemy tekst, na przykład hello, my name is Jordan. I w następnej linijce robimy to samo, tylko patrzcie, wait. Już musimy podać liczbę większą, a nie, że będzie wait 6 i potem znowu wait 6 lub 4. Bo w ogóle to się kupy nie trzyma, bo skrypt się pisze po kolei, a nie od tyłu. Więc tu wpisujemy na przykład 8 albo 3, 8 i to samo script kropka parent text. O kurczę, tu nie dokończyłem, mój błąd. Script. Kurczę, jak... <laughs> Sorry widzowie, ale ja to czasem szybko piszę i coś nie pyka. I to samo, jakby wszystko to samo przypisujemy te wait script kropka parent, tylko te litery, liczby i ten, i hasło, czyli to, co on ma, co ma tu powiedzieć. Tylko że jak chcecie to samo, no to tu piszecie, co chcecie, nawet możecie takie coś napisać. I to będzie wszystko działać. Dobra. Ja sobie zrobię takie trzy i na przykład takie wait.
I teraz skrypt już gotowy. My teraz sobie stąd wyjdziemy. Akurat tego nie musicie robić, ale ja sobie zmienię proporcje tekstu. Czyli takie. O, hi. Dobra, pyk. Muszę najpierw ten skrypt. O, może tekst. Hi. I teraz to sobie usuniemy. I zagrajmy w naszą grę i zobaczmy, jak to działa. Hello, my name is John. Przepraszam, ale muszę, sorry widzowie, jak coś, to moja wina, to bo zapomniałem, że taki tekst pomniejszyć trzeba trochę. O, teraz. Kurczę. Chwilę, jeszcze zaraz wam pokażę. O, tekst, ale nie chcemy tego tekstu tak wielkiego. Teraz widzicie, hello, my name is John. Cześć, nazywam się John. Chcesz być przyjacielem moim?
Dziękuję Ci bardzo. Chodźmy na pizzę. I tak to bardzo miało wyglądać. A ja Wam bardzo, mordeczki, dziękuję za to, a ja dziękuję za oglądanie. A ja bardzo dziękuję za oglądanie. Piszcie, co chcecie w następnym odcineczku w komentarzach tam na dole. Czy chcecie w ogóle znowu Roblox Studio, czy gry? Napiszcie w komentarzu, a ja to nagram. A ja dziękuję za oglądanie i pa.